Idą. Idą na Pestkę, na szybki tramwaj. Osiedle
Generała Maczka.
Generała Maczka. Ja. Nic się nie zmieniło. Tak jak stały budynki, tak stoją. Rozbudowane tylko naokoło. Lidl i Biedronki 4 w okolicy. No i
I ten.
taki Großer Rad.
No, diabelski młyn.
Rewelacyjny iPhone.
Ja siedzę i czekamy na tramwaj. Na szybki tramwaj czekamy na Pestkę. Jedziemy na osiedle Jagiellońskie.
Cześć! Siedzimy już na... No to potem czekaj na przystanku, nie?
A Hania nerwowo jakby jechała na egzamin maturalny przynajmniej.
To na razie.
I wszystko z powodu fryzjera, bo mamy na godzinę 11 termin do fryzjera. I jakby my się tak spóźnili do tego fryzjera, to by był potencjalny koniec świata.
To jest zamek w Poznaniu, to jeszcze po niemieckie, to tak gdzie ta flaga jest.
Ja bym powiedział, że dworzec jest taki sam, też są tory.
Nie, no tam tego nie było, tego budynku.
Nie?
I przecież dworzec był po boku, a prosto.
Tory są.
A pamiętasz, tu był...
Tu jest do targów, nie?
Tu są targi, no.
No.
A tego nie było. Tu był Adria.
A tu jest wejście tego starego dworca.
No, to o, tak wyglądał stary dworzec.
Tu się nic nie zmieniło, to było tak samo.
Nie, tu nie, no tu to zostało tak jak jest.
35 lat.
Ja, no to są hale targowe z tyłu, to nie mogą nic z tym zrobić.
Jest line.
My jesteśmy teraz na jakim przystanku? A my pojedziemy tamtędy do tamtą drogą. Za Katowice. No ja wiem. Wysiadam. To jeszcze na pierwszy przystanek. To jest pierwszy przystanek i na następnym wysiadamy.
Hania, wysiadamy na następnym?
Ja. Na następnym.
Jak Hania, żeście widzieli.
Znaczy dużo się pozmieniało.
Cześć, mamo.
Tylko teraz jest taki.
Przystanek dalej, wiesz, bo każdy kojarzy, to
A zoo to małe jeszcze jest?
jest, ale to...
Wielkie nie są bloki i tyle. Tak.
Nie, ja sobie pójdę pochodzić tutaj.
Będziesz chodził z tym?
Plecak zostawię.
To u nas zostawisz
No.
No.
ten. Aha, to jest twój dom, ja.
No. <laughs> Nic. Chodź troszkę, jedno ze mną, ludzie, kawałek zrobimy, jak idziemy razem. Ty będziesz siebie nas nagrywał.
Mhm.
Na siłownię, na każdym osiedlu.
A tam. Jeszcze trzeba podciągać.
Dupa za ciężko, nie idzie.
Trzymania i efekt
Tak, to musiały być trzymane namalowane. Znaczy w sensie, wiesz, żeby były równe.
Rozumiem, ale to łatwiej jak zobacz.
Wiesz, dobrze, że coś robią, że
Teraz jeszcze jak był ten Szczęsny, jesteśmy na przystanku.
O.
Aha, tam nawet jest druga, widzę.
tam jest drugi, większy.
Tu czekają już na Poznań Rataje.
Zaraz przyjedzie ciupcia pod...
Pasażerowie czekają. To jest taka, to jest szerokokątne, wiecie.
Takimi pociągami to was wita Park Rataje skansen. Poznań Zegar. Wars to był wagon taki ten, do jedzenia, nie? Z jedzeniem, z barem. Chodź ci zrobię zdjęcie, synku, chcesz?
O, no, fajne. Fajne ciuszki.
To taka bluza to jest grubsza już, nie?
No, czekaj, tam jest.
O, tu jesteśmy właśnie u Agnieszki w kuchni.
A ja jestem cała
Agnieszka. O, a tu jest Hania.
Kerber.
No to ja. Tutaj zrobiłem lampkę.
Uważaj,
Się cieszę, że działa. Hania tutaj jeszcze robi za mną porządek.
Tu jeszcze.
Michael się chłodzi przy wentylatorze.
Najważniejsze, żeby kurczę, że to ci działa, otworzyć, otworzyć, zamknąć.
Ale to mogę zostawić klucze w środku i przekluczyć.
No, no.
I drzwi.
Blondynka taka
Ej, no zdecyduj się, człowieku, co robisz.
Tylko że bardzo wiele są bardzo bardzo chude.
Teraz jest taka, wiesz, i tak dalej, tych dziewczyn jest spokojnie, tylko czasami niektóre za mocno się malują. Mam wrażenie, że im to po prostu nie jest potrzebne.
To jest non stop.
Wiesz co?
Ja się pytałam, gdzie jest woda.
A tak. Nie, ja wiesz co, jeszcze jak też było, ja tam szłam po wodę, to była tam jakaś dwójka ludzi i też jakaś babka też była, no ktoś tam gdzieś przemykał, nie?
Może potem doszli, ale zawsze
Zawsze coś się...
Że gdzieś tam, bo myśmy gdzieś szły alejką, to już dwie osoby jakieś tam szły, no ktoś gdzieś tam się pojawia, nie?
tam nie ma w ogóle właśnie takich wielkich krzaków, czegoś tak mniej więcej można zobaczyć.
Tam są po prostu drzewa i tam, o, to jest też fajniejszy cmentarz, on nie jest ścinali idziesz, pole, kawał lasu i w ogóle mijasz w ogóle przez przejście, wiesz, pod torami albo nad
Tak, się nie zaczai, bo nie ma Gdzieś pole, potem kawałek lasu, znowu pole, nie? Jeden i drugi to jest, to jest wielkie, to jeszcze nie wiadomo skąd.
Dwa jarząbki.
torami, to już tam idziesz i idziesz w środku lasu, przecież tam.
Bardzo wam wszystkim dziękujemy, że bardzo się cieszymy w ogóle, że tak fajnie się złożyło, że akurat naszą 34. rocznicę po ślubie obchodzimy w tym samym miejscu, w którym
Ja. Zaczynali.
żeśmy się bawili i brali ślub
To jeszcze nie byliśmy po kościelnym.
i mamy tyle gości i się bardzo cieszymy.
Jak zgasisz, to coś powiem.
O!
Stoi. Zgasiłeś już?
Nie.
Bardzo wszystkim dziękujemy.
No. Stoimy tam.